Dla finansowej edukacji.
Witam, dzisiaj omówię strategię inwestycyjną oraz główne założenia. Dużo osób pytało mnie o strategię inwestycyjną Tradera21, dlatego postaram się coś o niej powiedzieć. Nie z tego względu, że ja krytykuję tą postać, pana tradera, tylko dlatego, że ludzie, jego zwolennicy, jego wyznawcy cały czas nas atakują. Nie rozumiem, o co tu chodzi. Według mnie główny błąd, jaki popełnia ten pan, jest zbyt wczesne ocenianie, czy jakaś spółka jest droga, czy tania. Zauważyłem to, oglądając materiał na XTB, który został wyemitowany w 2018 roku, gdzie trader21, opisując wskaźniki value, takie jak cena do zysku, mówi, że jeśli mamy do czynienia z ceną do zysku powyżej 20, mamy bańkę, co nie jest do końca prawdą. Dlatego, bo powinniśmy każdą branżę oceniać w inny sposób, innymi wskaźnikami. Jeżeli chodzi o cenę do zysku, jak sama nazwa wskazuje, ona obrazuje nam cenę akcji w stosunku do zysku. Tak, to jest prawda. Ale gdy mamy firmę na przykład z branży IT, która ma produkty wysokomarżowe, dajmy na to SAP w Niemczech, to jest producent oprogramowania biznesowego, i mamy firmę na przykład Walmart, która jest znanym sprzedawcą detalicznym w Stanach Zjednoczonych, to na pierwszy rzut oka widać, że marża dla na przykład właśnie tej firmy SAP jest znacznie wyższa niż dla Walmartu. Dlatego skalowalność biznesu SAP jest dużo większa niż Walmartu. Jest to jasne i proste. Tak samo jest z Netflixem, z Applem i z Amazonem. Tam ze względu na marżę, przewagi konkurencyjne, cena do zysku jest wyższa, dlatego, bo giełda nie opisuje nam teraźniejszości. Ona mówi nam o przyszłości. I ja nie krytykuję tradera jako postaci, tylko jego tezy inwestycyjne. Giełda opisuje nam przyszłość, mniej więcej 6-7 miesięcy do przodu. Dlatego jeśli mamy cenę do zysku na poziomie 70, na przykład dla Netflixa, to ona jest uzasadniona ze względu na bardzo szybki wzrost zainteresowania tą spółką. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, skalowalnością rozpowszechniania tego biznesu, ilość użytkowników rośnie znacznie szybciej. Walmart przykładowy ma około cenę do zysku na poziomie 19. I tam są niższe marże i ilość klientów nie wzrasta tak szybkim tempie, dlatego, bo po pierwsze to jest ograniczony rynek, to są głównie Stany Zjednoczone i Kanada, a po drugie marże są dużo niższe, no. Nie spodziewajmy się za dużo od tej firmy.
Więc nie porównujmy wszystkich firm tą samą miarą. Już lepszym wskaźnikiem jest cena do zysku forward. Ona nam opisuje przyszłą cenę do zysku na podstawie zysku firmy, takich nazwijmy to oszacowanych przez zarządzających. Więc jeżeli na przykład cena do zysku wynosi 10, a cena forward wynosi 8, to daje nam dobrą wskazówkę, że jeżeli ceny akcji nie zmienią się, zostaną na tym samym poziomie, dla przykładu $100 i ten zysk zostanie utrzymany, to cena do zysku spadnie, czyli firma będzie jeszcze bardziej atrakcyjna. Dlatego nie używajmy ceny do zysku dla każdej branży w taki sam sposób. To jest jeden z najważniejszych błędów. Nie porównujmy tego tak. Inwestowanie w akcje możemy porównać do kupowania obrazów, do inwestycji w obrazy. Jeżeli są autorzy, którzy są tak samo znani w kulturze, a dodatkowo namalowali podobny obraz, możemy porównać ich dzieła w podobny sposób. Dajmy na to. Załóżmy, że mamy Picassa i Van Gogha. Są to artyści, których nie muszę przedstawiać i są podobnie rozpoznawalni. Załóżmy hipotetycznie, że namalowali podobny obraz. Jeden z obrazów poszedł za 100 milionów. Drugi natomiast, drugiego autora, jest obecnie, kosztuje powiedzmy 50 milionów. Ja uważam, że zakup tego drugiego obrazu, który jest za 50 milionów, jest okazją inwestycyjną. Tak samo powinniśmy porównywać spółki. Dajmy na to, Intel jest podobny do AMD. Rozpoznawalnością oraz marżami. Intel nawet ma czasami lepsze marże od AMD. Tylko ostatnio ma gorszą pasę. Stąd jego dużo, dużo niższa wycena. Cena do zysku AMD jest prawie na poziomie 100 chyba, z tego co pamiętam. Cena do zysku Intela jest na poziomie 10, nawet mniej. Więc Intel w tym wypadku jest bardzo atrakcyjną inwestycją, ponieważ jest to ta sama branża, produkcja mikroprocesorów. W każdej spółce możemy robić takie porównania. Więc zacznijmy porównywać każdą spółkę do tej samej z branży. Jeżeli posiada jest podobnie rozpoznawalna, posiada podobne marże, wtedy możemy zainteresować się zakupem takiej spółki. Drugim przykładem takiej okazji inwestycyjnej z tej samej branży, jest to akurat branża e-commerce, jest Alibaba i Amazon. Cena do zysku Amazona wynosi ponad 100. Cena do zysku Alibaby wynosi około 32. Co nam to daje? No, mamy dwie firmy, tak samo rozpoznawalne z całą pewnością na całym świecie. Międzynarodowe firmy i które posiadają podobną marżę. Nawet bym powiedział, że Alibaba posiada większą marżę operacyjną od Amazona. Mimo to Amazon jest znacznie droższy pod względem wskaźnikowym. Więc tu kolejny raz wyłania nam się okazja inwestycyjna. I to, że cena do zysku Alibaby wynosi w tym momencie 30, to wcale nie jest oznaka bańki. Po prostu jeśli zobaczymy przewidywany EPS, czyli earning per share, zysk na akcję, jak zobaczymy przewidywane zyski przez następne lata, zauważymy, że ten przyrost jest znacznie większy niż dla branż typu value. W ramach ciekawostki na koniec mogę powiedzieć, że gdy krzywa dochodowości yield curve jest na niższym poziomie, niż poniżej średniej, wtedy lepiej sobie radzą spółki growth, czyli te, które właśnie są obecnie pompowane, i wcale to nie jest przypadek. Na odwrót, w drugim scenariuszu, gdy yield curve jest powyżej średniej, wtedy mamy do czynienia z hossą spółek typowo value. A w ogólnym rozrachunku historycznym, to też ciekawe, spółki growth i value bardzo dużo od siebie się nie różnią. Delikatnie lepiej wypadają spółki value, ale jeśli zobaczymy na przestrzeni następnych lat z tymi gigantami technologicznymi, myślę, że ta różnica się wyrówna i się okaże, że spółki growth radzą sobie tak samo dobrze jak spółki value na przestrzeni oczywiście ostatnich 100 lat.